Napisaliście list do Gwiazdora?
Tak.
A możecie zdradzić, co napisaliście?
Ja napisałam, że chciałam naszyjnik z księżycami.
Mhm. I myślisz, że Gwiazdor spełni marzenia?
Tak.
Mhm. A Pola, co ty napisałaś?
Matę taką do tańczenia.
Mhm.
Bardzo dużo rzeczy.
I myślisz, że wszystko się spełni, tak? Że Gwiazdor po prostu otrzymał ten list? Świetnie. A wy o czym napisaliście?
Ja napisałem, żebym chciał piłkę.
Mhm.
Ja napisałam, że chcę mazaki z numerkami do tego farby do malowania.
Mhm. No to dzisiaj jak zawołamy tego Gwiazdora, to zobaczymy, czy on spełnił wasze marzenia. Tak? Super. Jak masz na imię?
Filip.
Filip, a napisałeś list do Gwiazdora?
Tak.
Tak? I możesz nam zdradzić, co napisałeś? Czy to tajemnica?
Mogę zdradzić.
Mniej więcej chociaż.
Słuchawki.
Słuchawki, świetnie. I myślisz, że Gwiazdor spełnia prezenty, spełnia marzenia?
No myślę, że tak.
Mhm. A jeszcze takie jedno pytanie. A wiesz, jak wygląda Gwiazdor?
Mm?
Czym się różni od Mikołaja?
Nie wiem, bo ja w sumie zawsze Mikołaja pisałem.
Mikołaj, tak? To ja wam zaraz powiem. Poczekam jeszcze tutaj drugi kolega. Jak masz na imię?
Damian.
Damian. A możesz nam zdradzić, co napisałeś? Poprosiłeś o co Mikołaja? Nie, tajemnica? Tajemnica? Dobra. A czy wiecie, chłopcy, czym się różni Gwiazdor od Mikołaja?
Ja nie wiem.
To ja wam powiem, Gwiazdor ma inny kolor stroju, granatowy. I jest jednym z kolędników z taką gwiazdą, który też roznosi prezenty, ale w Wielkopolsce, czyli można powiedzieć, że tutaj blisko naszego regionu, tak? Dobra, to myślę, że dzisiaj się spełnią wasze marzenia i Gwiazdor przyniesie wam prezenty, o które prosiliście. Dziękuję wam. Jak macie na imię?
Laura.
Roxana.
Emilka.
Jeszcze raz?
Emilia.
Emilia. Napisałyście listy do Gwiazdora?
Tak.
A wiecie, czym się różni Gwiazdor od Mikołaja?
Nie. Nie.
Nie, nie wiecie, to ja wam powiem. Gwiazdor to jest taki kolędnik z gwiazdą, ma granatową szatę z gwiazdkami i roznosi prezenty w Wielkopolsce. Tak? Ale prawie taki jest jak Mikołaj, też obdarowuje dzieci. Napisałyście listy swoje?
Tak.
A możecie nam zdradzić, co napisałyście? Czy to tajemnica?
Ja mogę zdradzić.
Możemy.
Proszę.
Ja napisałam, że chcę kulę inteligentną, puzzle i takie kule magnetyczne.
Super.
Ja napisałam, że chcę dostać rolki.
Ja napisałam, żebym chciała dostać pościel z Pikachu.
Świetnie. I myślicie, że to się wydarzy dzisiaj?
Tak.
Że marzenia się spełniają? Super, no to życzymy wam tego. Dziękujemy wam bardzo.
Zawitał dzisiaj do nas specjalny gość, na pewno bardzo oczekiwany przez wszystkie dzieci. Gwiazdor. Nie może się już doczekać spotkania z dziećmi, które napisały do niego piękne listy. Przybył do nas z ogromnym worem prezentów. Wszystkie tutaj już pomogliśmy mu wypakować. Zanim jednak zostanie do nas tutaj zaproszony, głos zabierze pani prezes oddziału TPD w Szprotawie Cecylia Brodzińska, która jest inicjatorem dzisiejszego spotkania i zadbała o to, aby wszystkie listy do Gwiazdora dotarły.
Witam Was wszystkich serdecznie, ale chcę tak troszeczkę bardziej Was przywitać, bo mamy dzieci, nauczycieli, panią dyrektor z zespołu przedszkolnego w Szprotawie. Witamy też dzieci, nauczycieli, opiekunów ze szkoły numer 1. Brawa dla szkoły numer 2. Dla dzieci i opiekunów ze szkoły w Lesznie Górnym, pokażcie się. Ze szkoły w Siecieborzycach. Widzimy. Ze szkoły w Długiem. Mamy szkołę w Długiem, pomachajcie. O, są dzieci ze szkoły w Długiem i ze szkoły w Wiechlicach. Zwykle dzieci w naszych rejonach czekają na Mikołaja, ale w wielu rejonach, także w naszych domach lubuskiem, chodzi też Gwiazdor. Gwiazdor w odróżnieniu od Mikołaja chodzi w Wigilię Bożego Narodzenia. Dzisiaj co prawda Wigilii nie ma, ale jutro nie dalibyśmy rady się spotkać, więc dzisiaj przybędzie do nas Gwiazdor. Gwiazdor podobnie jak Mikołaj przynosi prezenty, ale też ma rózgę. Podobno tą rózgą bije niegrzeczne dzieci. Ale chyba tak było kiedyś. Teraz tą rózgą to najwyżej pogrozi. Nasz Gwiazdor natomiast rózgi nie będzie miał, ale czy przybędzie? Przybędzie, ale on nie chce za darmo dać prezentów. Czeka na występy dzieci. Widzę, że dzieci są przygotowane, rodzice również. Ale Gwiazdora nie widać. Są trzej pomocnicy. Ja, Cecylia Brodzińska, pani Gabriela Laudacka i pani Magdalena Włodarczyk. Dzieci, krzyczymy Gwiazdorze.
Gwiazdorze! Gwiazdorze, gwiazdorze, przybądź do nas! Chyba nie słyszy. Gwiazdorze, gwiazdorze, gwiazdorze. Uwaga, mamy gwiazdora. Jak widzicie, ja się troszeczkę boję tego gwiazdora. Chociaż nie powinnam, ja cały czas jestem grzeczna.
Witam! Miło mi. Wesołych świąt!
Gwiazdora zapraszamy na ten szacowny tron. Tu mamy życzenia dla nas wszystkich od Gwiazdora.
Zapraszamy dzisiaj dzieci z zespołu przedszkolnego w Szprotawie, które przygotowały dla nas świąteczną polkę i piosenkę z janczarami. Zapraszamy teraz dzieci z koła TPD w Dzikowicach, które zaprezentują pastorałkę Podniebna rozmowa, wesoła pastorałka na jasełkach.
Zapraszamy dzieci ze Szkoły Podstawowej nr 1 w Szprotawie, które zaprezentują piosenkę Pada śnieg i pastorałkę prosto z nieba.
Ciemnej nocy pośród blasku gwiazdy jednej betlejemski cud przychodzi. Milknie ziemia, morze, moc miłości wielkiej. Bóg w stajence się narodził. Czy nie lepiej było tobie, Jezu mój mały, gdzieś wysoko w niebie? Tam aniołowy śliczne pieśni ci śpiewały do snu. Kołysały ciebie do snu, kołysały ciebie. Przyrzekam, że zrobię wszystko, moje serce będzie kołyską. Do snu cię utulę, jeśli będzie trzeba, byś tu na pięknej ziemi miał choć kawałeczek nieba. Przyrzekam, że zrobię wszystko, moje serce będzie kołyską. Do snu cię utulę, jeśli będzie trzeba, byś tu na pięknej ziemi miał choć
Bardzo dziękujemy Szkole Podstawowej nr 1 i zapraszamy Szkolne Koło TPD z Siecieborzyc, które zaśpiewa dla nas piosenki Był pastuszek bosy i Świeć Gwiazdeczko. Zapraszamy. Bardzo dziękujemy dzieciom ze szkoły w Siecieborzycach i zapraszamy uczennicę Szkoły Podstawowej nr 2 w Szprotawie, która zaprezentuje nam wiersz o Mikołaju.
A święty nasz osioł jest dietą zajęty. Trenuje przysiady, trenuje podskoki, w lusterku ukradkiem ogląda swe boczki i woła: ho, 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 z jakiej to przyczyny podarki nam nosić dzieciom przez kominy? Więc zmieniam zasady, zapadła już klamka, od dziś będę wchodził przez dziurkę od zamka.
A teraz zapraszamy do nas dzieci z koła TPD w Wiechlicach. Uczniowie zaprezentują nam utwór Korek Gwiazdka Jezusowi oraz wierszyk o Gwiazdorze.
Panie Gwiazdorze, czy możemy liczyć, że nas w przyszłym roku również tak zaszczycisz? Swoją obecnością, uśmiechem, radością, workiem z prezentami i do świąt miłością?
A ja się bardzo postaram i zrobię rysunek dla Mikołaja. Narysuję klapki i molo koło brzegu, żebyś mógł choć trochę odpocząć od śniegu. Narysuję piasek i słońce gorące, żebyś mógł ściągnąć spodnie parzące. Narysuję na nosie czarne okulary, żebyś mógł patrzeć prosto w lata czary. Narysuję łódkę i różowe lody, żebyś znalazł choć trochę wakacji swobody.
Dziękujemy kole TPD w Wiechlicach i zapraszamy dzieci z koła TPD w Lesznie Górnym, które przygotowały dla nas pastorałkę.
Ja chcę jeszcze, nim Gwiazdor zacznie rozdawać prezenty, powiedzieć Wam, że pomocnicy Gwiazdora czytali wszystkie Wasze listy i starali się spełnić Wasze marzenia, Wasze potrzeby. Niektóre potrzeby były bardzo, bardzo duże i bardzo, bardzo drogie, więc podkreślam, że się bardzo starali Wasze potrzeby i marzenia spełnić. A wśród tych pomocników Gwiazdora, pozwólcie, że przeczytam, byli pracownicy Gminnego Ośrodka Kultury Sokół w Czerwonaku, pracownicy firmy Imperial Brand Service Polska z Warszawy, pracownicy TUI z Warszawy, Uniki, to jest Towarzystwo Ubezpieczeń SA z Poznania i oczywiście członkowie Towarzystwa Przyjaciół Dzieci, Oddział Gminny Szprotawa.
Dziękuję za te brawa dla pomocników, gwiazdorów. Za chwilę będziemy prosić dzieci o podchodzenie. Niektóre dzieci może podejdą z rodzicami. My tu jeszcze mamy książeczki dla dzieci, które występowały. A później po rozdaniu zapraszamy na poczęstunek. Proszę.
Jeszcze złapiemy. Jak masz na imię? Jak masz na imię? Martynka, otworzyłaś swój prezent? I co, zadowolona jesteś? Zgadza się z tym, co napisałaś? Gwiazdor się sprawdził? Czyli co mu dajesz? Jaką ocenę? Piątkę, szóstkę czy jedynkę? Piątkę!
Dlatego, że ostatnia była.
Super! Trochę się naczekałaś, no ale zobacz, tyle dzieci było, nie? I trzeba było wszystkim. Gwiazdor miał strasznie dużo pracy dzisiaj. Jesteś zadowolona z prezentu? No to super, cieszymy się bardzo. A ty sprawdziłaś, co dostałaś?
Tak.
I?
No bardzo fajnie.
Zgadza się z listem?
Tak, wszystko.
Tak? Zadowolone dziecko?
Tak.
Jaka ocena dla Gwiazdora? No to super, cieszymy się bardzo, dziękujemy.
Dziękujemy również. Nie, naprawdę ja jestem pod wrażeniem ogromu tych prac i po prostu bardzo dziękujemy w imieniu rodziców, naprawdę.
Cieszymy się, że dzieci są zadowolone. No, szczęśliwe.
Naprawdę, no wy też możecie.
Tak, tak, tak.
Dziękujemy bardzo.